Siemano ziomeczki, bardzo chcieliście jakiś odcinek i porady odnośnie tego, jak jeść więcej, także nagrywam to dla Was. Na wstępie poproszę o to, żebyście zasubskrybowali, dali lajka, komentarz, wbijajcie na mojego Instagrama, bo to dla mnie bardzo ważne i fajnie podoba mi się Wasz feedback, szczególnie na TikToku. Aha, jeszcze jedno. Muszę Was przeprosić, ponieważ niestety ten odcinek nie będzie zmontowany jakoś super, ale nie mam dostępu do internetu stacjonarnego, więc nie zmontuję go na komputerze. Miniaturki też prawdopodobnie nie zrobię, także wybaczcie mi, przepraszam Was za to, ale od przyszłego tygodnia się poprawię. Peace. Jeszcze jakbyście mogli ocenić mniej więcej formę.
I am not in danger, Skyler. I am the danger. I am the one who knocks.
Dobra kochani, zaczynamy i tak, porada numer 1. U mnie często na filmikach na TikToku możecie zobaczyć, że mam wodę. Nawet jak jadłem parówki, to popijałem ją wodą. Czasami się zdarza, że też mam napoje gazowane pokroju Pepsi Zero, Pepsi, kocham Pepsi, więc to dlatego. Rzadko kiedy to jest cokolwiek innego, po prostu Pepsi bardzo mi wchodzi, ale ogólnie zawsze w ręce jak jecie dużo, nie nawet, że szybko, ale jeżeli szybko to szczególnie, ale jak jecie dużo, trzymajcie albo miejcie obok siebie wodę, otwartą wodę, nie zamkniętą, w szklance najlepiej, czy przez to słomkę, ale najlepiej w szklance mi się wydaje. Dlaczego? Jak jecie, to zobaczcie, że na przykład ja teraz wezmę sobie tutaj ryżu trochę. On jest gorący i ja mogę od razu go zapić. Jakby nie dość, że nie jest gorący już w tym momencie, bo nie parzy mnie, on jest bardzo gorący, bo jest świeżo wyciągnięty z patelni, bo jeszcze go smażyłem. To druga sprawa, że przy większej ilości jedzenia, jak macie do zjedzenia 3, 4, 5 tysięcy kalorii i mieścicie powiedzmy w jednym posiłku 2, 3 paczki na przykład ryżu, makaron w jakichś dużych ilościach, to musicie popijać małe łyki wody, żeby to wam przechodziło. Inaczej się zatkacie. Nie ma innej opcji niż popijanie na przykład wodą. Także to jest porada numer 1. Zawsze trzymamy w jednej ręce szklankę wody, albo mamy ją obok siebie po prostu, tak? Okej. Dobra, druga sprawa to jest kwestia tego, co jemy. Czy to, co ja jem na TikToku, zawsze mi smakuje? Nie. Odpowiedź brzmi nie, ale jeżeli wy masujecie na przykład, albo chcecie zrobić formę, przytyć, czy cokolwiek, nie katujcie się jedzeniem, które wam nie smakuje. Jeżeli nie smakuje wam biały ryż, mi bardzo smakuje. Jeżeli tobie na przykład nie smakuje, nie jedz tego białego ryżu, zamień to czymś innym, bo przy większych ilościach to też to nie jest białe, bo dałem przyprawy, Będzie ci podchodziło do gardła, będzie powodowało ci odruch wymiotny. Pamiętaj o tym, że jeżeli będziesz się katował czymś, czego nie lubisz, albo nawet nie, że nie lubisz, ale nie przepadasz, to ten odruch wymiotny będzie się pojawiał znacznie częściej niż przy jedzeniu, które lubisz, które ci podchodzi, które ci smakuje. Niektórzy bardzo lubią słodkie rzeczy, to akurat jest inna sprawa, ale jak powiedzmy z takich normalnych, niesłodkich rzeczy, na przykład niektórzy lubią pizzę bardzo mocno i w każdej jakiejś postaci pizzy, na przykład jak dadzą na nią, nie wiem, salami, kurczaka i tak dalej, no wiadomo, takie dodatki, żeby było bardzo kalorycznie, to wtedy ta pizza im też gładko wchodzi, bo to jest po prostu w formie pizzy, nie? Z sosem i tak dalej. A niektórzy będą mieli tak, że lubią biały ryż i będą mogli go zjeść 4 torebki, także musicie gestykulować tym, co jecie, co jecie. Już nie ile, ale co, to jest bardzo ważne. Trzecia sprawa to kwestia przypraw. Jakby zobaczcie, jak to wygląda. Ja wiem, że to jest ryż i on fajny ma kolorek. Kwestia przypraw oraz ogólnie sposobu przygotowania. Zwykły ugotowany ryż ma, powiedzmy, kalorie na poziomie 350, 370. Ten ryż, lekko podsmażony, dwie torebki dokładnie ryżu plus 10 gram oleju, to już jest około 800, 850 plus przyprawy. I dzięki tym przyprawom na pewno posiłek będzie dla mnie lepszy, będzie mi gładko wchodził, ponieważ smak nie będzie tak mulisty. Pamiętajcie, przyprawy są waszymi przyjaciółmi, nie wliczajcie sobie przypraw, sypcie tego, ile potrzebujecie. Niektórzy się boją przyprawić, boją się solić, bo niektórzy się boją soli, nie wiem dlaczego. Także pamiętajcie, przyprawy bardzo ułatwiają to, żeby jeść więcej. Dobra, kolejna porada to jest: wasze jedzenie nie może być suche. Absolutnie wasze jedzenie nie może być suche, w tym oczywiście pomaga popitka wody, ale samo jedzenie też nie może być suche. Ja tu przygotowałem za darmo etykietę, bo gdyby ktoś chciał kiedyś zasponsorować, to bardzo proszę. Mam tu sos sojowy. Ja uwielbiam sos sojowy, bardzo mi podchodzi z ryżem, ale dajmy na to, że nie lubię sosu sojowego. No to co wtedy? No, ugotujemy, powiedzmy, ja bym zrobił tak, że ugotowałbym dwie torby ryżu i nie chciałbym jeść suchego ryżu, bo dla mnie to jest bez sensu. I po prostu biorę wtedy na przykład przecier pomidorowy, bo powiedzmy, bo też lubię pomidory i daję go na patelnię, wsadzam tam ryż, niech to się zagotuje. To jedzenie musi być mokre, to musi być mokre, naprawdę.
Oh yes, Daddy.
Dobrą opcją, jak nie patrzycie na to, żeby masować i chcecie jak najwięcej kalorii jeść, dobrą opcją jest to, żebyście jedli takie sosy jak sos czosnkowy właśnie na bazie majonezu, ale sosy pokroju właśnie jakichś tam Tysiąca Wysp czy coś, też ich się nie bójcie. Jeżeli masujecie, dołóżcie sobie kalorii właśnie z tych sosów, ale sosy wam będą pomagały, żeby przełknąć jedzenie, będą podbijały smak, bo są tłuste przeważnie, takie sosy w stylu majonezowe i tak dalej, więc to wszystko będzie wam pomagać. Dobra, i czas na ostatnią poradę i tu muszę was trochę obrócić. Dobra, jak widzicie stoję, mogę skoczyć. To jest porada stricte dla ludzi, którzy chcą jeść szybko.
Kiedy jecie, ja siedzę, ponieważ nagrywam TikToki dla Was, ale gdybym nie musiał siedzieć, wstałbym. Dlaczego? Powód jest bardzo prosty, ponieważ kiedy siedzimy, nasze jakby to, co nam przechodzi przez przełyk i tak dalej do żołądka, idzie o wiele wolniej. Kiedy stoimy, to jakby możemy się wyprostować, poddychać, postarać się, poddychać i to ogólnie szybciej spływa. Ale to jest porada stricte dla ludzi, którzy jedzą szybko, którzy chcą jeść szybko. Dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Wbijcie proszę na Instagram, dajcie followa, dajcie tu lajka, komentarz, subskrypcję. Bardzo mi na tym zależy, bo podoba mi się ten content, podoba mi się to, jaki to ma feedback, na TikToku szczególnie, jak Wy komentujecie, bardzo mi się to podoba. Jestem Wam wdzięczny, bo mnie motywujecie do tego, żeby wstawać codziennie. Chciałem więcej nagrywać filmików tego typu i tak dalej, ale mimo wszystko muszę Was przeprosić jeszcze raz, że ten materiał jest, powiedzmy tak, okrojony o te techniczne sprawy. No niestety nie mam wpływu na to, ale obiecuję, że jak z czasem będę miał internet w komputerze, który stoi za mną, to że to się poprawi. Także dzięki na razie. O, siła z Wami jest, pa!